Seniu, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, czy wygenerowane przez CapCut jest spoko. Zachęcam do subskrybowania oraz lajkowania mojego kanału, z góry dziękuję. Ponad rok temu używałem funkcji generowania zdjęć w CapCut Web, czyli CapCut, ale w wersji przeglądarkowej. No i wiecie, tam są różne funkcje, ale kiedyś indziej Wam o tym powiem. Wracając, funkcja generowania zdjęć A I ma w sobie ukrytą funkcję. Ukryta funkcja pozwala nam na generowanie zdjęć, uwaga, na podstawie oryginału, czyli że jest oryginał i wrzucacie go, po czym A I generuje wam podobne zdjęcia i często zmienia wątek historii zdjęć. Jeśli chodzi o zdjęcia A I, no to wychodzą, można tak powiedzieć, różnie i w sumie spoko. Czasami niektóre zdjęcia są rozmazane, ale to da się przez oryginał, wiem to, bo kiedyś testowałem tą funkcję i udało się. Uważam, że to spoko funkcja, fajnie, że istnieje coś takiego, w sumie można też brać inspirację i po prostu swoje zdjęcia wyobrazić tak realnie, więc uważam, że jest git.